Odpalaj nagrywanie.
Siemanko ludzie, tutaj wasz Kichalik i witam was w pierwszym odcinku z serii Left four Dead. Ze mną jest Ziutka,
Heju!
Dominika,
Siema.
Craeox
Dzień dobry.
i MrQuelux.
Tyle energii, kurde.
Siemanko. Największy na końcu, yeah!
Kobiety miały pierwszeństwo, wybacz.
<laughs>
Powiadasz największy.
Okej, z tego co widzę, Craeox nam raszuje tutaj dość mocno.
O, weź. Kichalik po dachu zapierdala.
Au! Bot jeszcze mnie polizał.
Mniam.
No!
Gin tu, kurwa!
Od razu na dzień dobry!
Pijemy go, klepiemy, klepa, klepa, klepa.
E, Dominika do was idzie, uważajcie.
Dobra, co tam Dominika? Aha, zabiła mnie.
Kurde, tak trochę mnie... No.
Zabolało?
Rozlało.
Zabolało. To mówisz na hardownie było.
Tak trochę no.
Ktoś tam leciał.
Ja im pluję, a oni no.
Jak, jak skacze.
Uuu.
Bata, trzeba zrobić formata.
Jak goni.
Dobra.
Nie chce mi się, ja nie chcę robić formata, ja nie lubię formata.
Dobra.
Co się stało się?
To dysk S S D kupić, dopiero się kupi, zrobi formata.
Chodź, Rachel. O nie, nie trafiłem.
No masz słabą celność, ci powiem.
Kuźwa, co to jest?
<laughs> Dalej. A.
Nadchodzi tank.
Elis mnie zabił.
Nie! Jej, trafiłem! Oj. A strzelałem
Taki fajny
Gdzie ten tank?
tym jęzorkiem w Dominikę, no.
Kuźwa.
Co to jest z tankiem?
Ja! Ja jestem tankiem!
Napierdalaj kamulcami, napierdalaj!
Won, won, won.
Kurde, nie trafiłem, piździec. Dziękuję.
Nie ma za co!
To jest grubym.
Ja!
Ja się za sraczem respię.
Ej!
Po co mówiłem, że za sraczem? Nie chcę bić.
Jesteś lama.
Kuźwa, ja się zablokowałam.
Cześć Dominika.
Ej! MrQuelux, to jest bardzo dobra pozycja.
Mm, do, dosiadłeś ją?
Dosiadłem ją.
Mm.
To os... na hardkorze. Tak dłużej.
Jej! Kurde.
Troszkę się zdążyłem pobawić, nie?
<laughs> Tylko troszeczkę.
<laughs> Kurde, ktoś mnie zabił, no.
No ja też zginąłem.
No jak to
No nie wiem właśnie, no.
taką przyjemność ci odebrać.
<laughs> No nie?
<laughs>
Cóż.
Jedyna na dziś.
Taka była wola plemienia.
To, tak, to na dziś tyle.
<laughs>
Craeox
Jezus.
O
sobie, sobie biegnie,
O!
Boże, jestem brzydalem.
Craeox sobie biegnie sam.
Mogą sobie tam to pójść dalej.
<laughs>
Ej, oni już przeszli połowę ten drogi, nieładnie.
Craeox,
Ktoś tam był.
Sygnałem.
Ktoś tam był, ciekawe kto.
Nie. Ty je wżygnąłem sobie sam.
Kuźwa.
Yeah!
Dokładnie.
Eksplodowałem wam na twarz.
Widzą, nie widzą.
No właśnie nic nie widzę.
Wiem, dzięki mnie.
Kurde!
Masz moje wnętrzności na twarzy.
Dzięki.
To ma?
Moje wnętrzności na twarzy. No bo eksplodowałem im na twarz, no.
Hmm?
Nie w tą stronę idę znowu.
No.
Gdzie ty jesteś? Kuźwa. A dobra, on mnie leczy.
Ej, Creox, gdzie ty łazisz, kuźwa?
Spoko.
Z tyłu.
Czy?
<laughs>
Ki?
Problemy do mnie? Że raszuję, a teraz...
Ale literka ma beznadziejny ten... Cycki. <laughs>
No co, palacz, palaczka no!
Boom! Kurna, nie trafiłem! Jak można było nie trafić? Tak bardzo źle. Bardzo problem. Boom! I Rachel pada. Kurde.
Tak ciężko kogoś taki dorwać.
Rachel nie padła.
No kurde! Za lamus. Siedzi w domku.
To tylko murzyn.
<laughs> Ja nie mogę go trafić przez to złapać. Chodź tu, w końcu, lamo. <laughs> Wybuchłem.
Kasza do dymu!
Okej.
Błotni ludzie.
O, kogo? Gruby.
W mordę, w mordę, w mordę.
<laughs> Kuźwa, ja nie umiem iść po tych schodach, zaraz spadam.
Dla nas lepiej, nie?
Dobrze.
Mhm.
No, to na pewno.
Kurde, amunicja mi się kończy!
Kurna, no! Jest! Tak! Znowu Rachel, no nie. Yeah!
Jedź go, jedź.
E, jadę, jadę.
Ciśniemy ją, ciśniemy!
Kuźwa.
Jest! Creox teraz!
Aj. Dominika, biegnij, biegnij do przodu.
Nie pobiegnie!
<laughs>
Yeah!
Jak mi naprawdę bardzo przykro.
Ujeżdża. Oj, jak fajnie się ujeżdżało.
Tak.
<laughs>
Jest!
Pamiętajcie, że jak użyjecie defibrylatora, to wam odejmuje sto punktów.
Tak wiemy.
Tak to?
Okej, teraz dobra, biorę znowu strzelbunię.
Ja też, bo właśnie tutaj kałach jest beznadziejny.
Apteczu... Apteczunia.
To co, ciśniemy dalej, nie?
Gdzie jest pistolecik jakiś drugi? Ja bym chciał.
Nie, nie ma. To co, jedziemy.
Jedziemy na Szczecin.
Goopy, but Alice.
Au. Mam nadzieję, że to ja będę tankiem, a nie Dominika.
E, Jo... Boże, to jakiś...
No.
Mam nadzieję, że to mi przypadnie tank, nie tobie.
Hmm.
Czemu?
No to was pojadę.
Buteńkę.
Ziutka mnie tylko raz trafiła.
Tu się idzie.
E, tu jest siekiera, tak by the way.
A. No kurde.
Fuck.
Jakbyście chcieli.
No kurde, ile was?
Jeszcze przez ogień mnie.
Spokojnie, w ogień ja wlazłem.
Craeox mnie przez ogień przetargał.
Potargał po ogniu.
Tu przejście, a tam w domku?
Dobrze, że tylko po ogniu.
Dobrze, że nie za włosy.
Gdzie to teraz? Idzie się tam? Gdzie?
Nie, I have no idea. E...
Tutaj!
To idziemy szybko, chodźcie, chodźcie.
O. Adrenalina.
Boomera widzę.
Ja, dobra. Idę za wami. Jezu, Charger!
Co tam został już wyruchany?
Boże, ten z tyłu!
E, tam z ten. Tam z tamtej strony to jest tylko no.
Dobra, biegnij im tam.
Ka, walić go, walić go, ziuta.
Siuta, chodź, chodź, chodź.
Z bot, głupi.
Chodź, masz, masz adrenalinę.
Asza adrenaliny.
Ale bot często pomaga. Wzięłam już piguły, chodźcie.
Walić bota już. On tak nie żyje.
Dobra, pigułę wzięła.
Tak, wzięłam pigułki.
Dobra, Hunter zdech.
Fokus bot, bardzo dobrze.
Ej, gdzie jest? Gdzie Quelux?
Tył, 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 tył. Ja jestem tutaj obok was, śmiało.
A, Jezu.
Ty co, ty nie widzisz?
Dobra, widzę, chodź.
Szczeraj.
Pamiętajcie, że gdzieś tutaj to niedługo będzie.
Słyszę Jockeya gdzieś.
Tak, za nami gdzieś słyszałam też go. Więc...
Do budynku, w budynku...
Bym poszedł na otwarte pole.
Pipe bomb. I Mołotow.
Kuźwa!
Trafiła.
Ała!
Trafiłam! Na ślepo!
Ej, pomocy!
Idę, idę, idę. Dobra, zabiłem.
Nie, bo ja.
Na ślepo, ale trafiłam.
<laughs> Nie, bo ja.
Chciałam trafić w Queluxa.
Ała! Kurde, Craeox mnie dosiadł.
Om.
<laughs> A jak? Prosto w szyjkę. <laughs>
Gdzie to teraz?
Eee...
Ja się muszę uleczyć, bo mam jeden H P.
Zrobiłem ci dziurkę.
Dobra. Nie w tyle, nie w tyle. Dobra. Lecim, lecim. Rasz, rasz. A tamten jeszcze żyje.
Lecim na Szczecin.
<laughs> Jeszcze go zombie tam tłuką.
Chodź tu, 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 tu.
<laughs> Joj. <laughs> Jaj. To może tam Craeox i Dominika tam idźcie tak go zabić. <laughs> Zostawcie nas w cholerę.
To jest desert, jakbyś chciał.
No widzę, mam drugi. Gdzie ty przez okno chcesz?
Chodź tu, Quelux, bo zaraz zginiesz. Chodź tu.
Menda.
Dobra, chodź.
Kurde, udało wam się.
Mam amunicję
Chciał przez okno mnie dosiąść.
Dobra, idziemy.
Nie ma tak łatwo. <laughs>
podpalającą.
Zatrzymałem się na oknie.
Dawaj.
No wiem, a ja mam ten, bombcie.
Yeah.
Da? Mam bombcie.
Okej, pigułki.
Ja też mam. Nie, nie mam.
Nie, weźcie sobie karnisterek ten, patrz co ja mam, tutaj jestem.
Też, no wiem, wiem, wiem.
Gdzie mam? Kaj mamy w ogóle iść?
Ej, idziemy teraz, idziemy.
Tutaj. Kurde, obrzygał mnie.
<clears throat> Jesus! No, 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 no! No, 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 no.
Fuck, fuck, fuck.
Ej, ale bez kitu ja miałem na przykład, ja mam taki dziwny...
Tank, tank.
Ja mam jakieś bez kitu mikrościny.
Ja też mam właśnie.
Momentami. Takie trochę w... Wód. E, charger, charger.
Ej!
A fuck. Zabił mnie?
Boże!
Zabiłem Creoxa czy nie? Fuck.
Nie, szczerze... Ej, z... Jak się... Kurde.
E, jak słabo. Mało punktów. Czemu tak słabo my mamy?
No bo nie ogarnęliśmy teraz gdzie iść.
Dobra, ale czemu on ma tak dużo, a my tak mało?
No bo za pierwszym razem my nie doszliśmy nawet do połowy, on przyszedł całe?
W sumie tak.
No właśnie.
Hyhy. No znowu!
Lubię tak. Ha, pierwszy.
Gdzie? Dru- tego ex aequo. <laughs>
<laughs> Ten na liście pierwszy. <laughs>
<laughs> Jezu.
Nie umiesz.
Najwięcej obrażeń! O.
Ale ty, jako potwór to jakoś łatwiej jest widzieć drogę.
No.
Jest smutne.
Bywa.
Bo wy tylko biegniecie za mną wtedy.
No i za Dominiką.
Ej!
<laughs>
My faceci biegniemy z... no.
Jesteś, Dominika?
O Boże, znowu jesteśmy zombie.
Chodź.
No.
Bo prowadzę.
Zombie. Hands up, put your hands up in the air, put your hands up in the air.
Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
Ale fajnie.
Kurde no.
Szmata.
O.
<laughs> Weźcie ich tam łapcie, łapcie ich, łapcie!
Pomocy!
Nie wierzę, no.
Chodź tu! Chodź!
Nie zdążyliście, no.
Nice.
To była tak dobra akcja.
Okej.
Kurde, ja za nią cały czas biegnie.
Ej!
Nie udało mi się.
Dominika, czekaj.
Grrr.
Ja kurczę, Creoxa prawie zabiłem.
No prawie.
Prawie.
Prawie robi wielką różnicę.
<laughs> Dobra.
Uff.
Splitterkiem i idziemy zabić kogoś. Już się bój. Wciągnąłem gilę. Teraz będę pluł.
Hunter, Hunter, Hunter!
Uuu.
Słyszę.
Będę pluł.
Jest za samochodem, chyba. No.
Jest on tuż za wami.
Ale ładnie trafiłem z daleka.
Ja tak trochę za daleko jestem, żeby...
Kichalik chyba źle, nie w tą stronę.
Jestem trochę za...
Kliknij i poszli do tyłu.
Aha. Już...
Kurde, zatrzymało się na krzaczkach.
O, w mordę, tu będzie ta obrona domku.
No.
Ale tu oni padną.
Zombie, ale głupie zombie nie może przejść przez ten. O, ziutełka!
Przez płot. Jak Nika nawala.
No kuźwa. Po drabinie nie mogę przejść.
Chodź tu, Dominika.
Ładnie.
Chodź, pora wylizać coś.
Ładnie.
Piękny cel.
Pięknie, piękny cel.
Kurde.
Pięknie trafiłem, nie?
Tak.
<laughs>
Ja tu liżę, a ta...
To nie ja języczkiem.
Ja li... ale to ja.
Wiem!
Ja plujko byłem.
No ale ja lizałem, a Czarnuch przeszkodził.
O luju, kto tu, by...
<laughs> Czarny przeszkodzi.
Kto tu jest?
O, jakie to smutne.
Na pięterko.
<laughs>
No i nie mogę, bo drzwi zamknięte, no kuźwa.
Możesz się rozwalić. Wiesz o tym.
Dominika, ciśniemy!
Spadłem na dół.
Ziutka.
Boom! Boom!
Boże.
Tak, Dominika, giń! Giń!
Ja skakałem na Creoxa i spadłem.
Kurde.
Przeskoczyłem.
Nie.
<laughs>
Już myślałem, że cię zabiję, no.
Tak blisko.
Kto tam jest?
O. Craeox na górze. <laughs> Tak, tak, tak.
Ciśniecie go, ciśniecie go.
Powiedzcie mi, gdzie tu się łódź wzywało?
E, musiałeś iść tam.
Przesiś tam.
<laughs>
Sie, patrz, Ziutka no!
Dobrze.
Jest! Złapałem, kurde, tego bota.
O kurde!
Ziutka, za późno. Biłem tego, a on się bał mnie wysadzić. <laughs> Bot.
Ach!
I cały misterny plan poszedł w pizdu. <laughs>
No niestety.
Ja za bardzo tak na rogu stałam, więc nie mogłam go trafić.
No. A ja tam go biłem przez dziesięć
Ciężko.
Kto to, kto to jest?
sekund.
Kto to jest? Kto to jest? Halo, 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 halo. Co się dzieje?
Dobry?
<laughs>
<laughs> Okej, nie wnikam.
Ciśniemy. O, o Boże, jestem śmierdziuchem.
Mogę na ciebie Próbowałem skoczyć.
Musisz kucnąć.
Aha.
Musisz...
A.
<laughs> Ale ładnie ich tutaj oplułam.
Ja żygnąłem, ale chyba nie trafiłem.
Leo! Sam, weźcie go!
O.
Chyba amunicji nie mam i chuj, co ja teraz zrobię?
Na górze jest amunicja.
No co ty nie powiesz?
Gdzie to jest? A, shit.
Kurde.
Tu na drugiej, po drugiej stronie kwasu jest amunicja.
Czekaj, bo tutaj ktoś opluł. Dobra.
Creox mnie widział. <laughs>
Ja chciałam to tutaj sam lata, więc...
Jezus!
Nice, ładnie trafiło. Ktoś trafił ładnie.
Bot!
A, idę z Dominiką. No nie, nie spadła, no.
No, ktoś mnie ujeżdża. <laughs>
Wiem, że z nią tam spadnę. <laughs>
O, jaka szkoda.
O, było tak blisko.
Ej!
Bijcie, bijcie, bo tutaj punkty trzeba odbić.
O Boże.
Wiemy, że I'm down. <laughs>
Gdzie jest ta amunicja?
Tam, gdzie był kwas na początku, na, po drugiej, na górze schodów z tyłu.
I dlaczego mnie zrespiło w innym miejscu?
Bo jesteś tankiem.
A, tutaj, dobra.
E, ja jestem gdzieś za domem z dupy.
Jesteś...
No kurde, nie!
Jezus, ja tu sobie biorę amunicję, a ta mi ujeżdża, nie wierzę, nie.
No a jak?
<laughs> Ej, ktoś tu jest!
No, jest! Trafiłem! Aj. Myślałem, że znowu na ten. Tym razem na Creoxa polowałem.
Gdzie jest tank?
To, to gówno skakało.
Nadchodzi tam.
E, jak mnie zabiło?
O nie.
Czego mnie zmieniło w co innego?
Jesteś tankiem, najsilniejszym tym.
Nie jestem już, Kichalik jest. Przejął mnie.
Tak, bo za długo chyba, no.
Uwaga, tyły, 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 tyły.
Nic nie robiłem.
Tak.
Lol?
Au!
Jezus, ten mnie chuj z tobą.
Jeszcze jockey.
<laughs> Leżeć.
Pa, pa.
Dziękujemy.
Leżeć. <laughs>
Kurwa.
Uuu, jakie to śliczne.
Jedna dobra akcja poszła.
Jezus, kto tak nawala?
Jestem duży.
Tym dużym.
Ja tam Hali?
Kichalik.
Jeszcze, jeszcze możecie to wygrać premią za przetrwanie.
U mnie to jesteś Shrekiem.
Shrek.
Jesteś zielonym ogrym.
Hey now.
You're a rockstar.
Tararata.
Nie, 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 nie Rockstar, bo Rockstar dopiero za miesiąc.
Co za miesiąc będziesz...
<laughs> G T A pięć.
No.
Człowieku.
Dobra, idziemy.
Niech ci będzie.
Kupujesz? Kupujesz. Wszyscy kupują, nie? Dominika, kupujesz?
Ale czekaj, nie idź sam!
To.
G T A pięć.
No.
Ty dupy ruszcie.
I bardzo dobrze.
Wow, wow!
E.
Hunter, jockey, wszystko kurna naraz. Jezu Chryste.
Lecim. Ziutka już poszła i ma nas, nas wyjebane, ona raszuje.
Chodźcie!
Rasz, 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 rasz.
Widziałam tutaj tą zieloną.
Dobra, zabita.
Craeox był.
Kurde.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Granatnik!
Tak, złapałam. Kogo? Murzyna.
A.
Będę się śmiał, jak oni w ogóle tam nie dojdą.
Ała. Boomer, boomer! Dostał.
O, Ziutka.
Ja też.
Sorry.
Luty mnie atakują.
Coach.
Walić coacha.
Tak, i potem kurde ten. Nam nic nie będzie pomagał. Bo też jest ważny.
Ała, trafiła mnie! Coś mnie złapało.
Nie, nie, bo zginę.
Ktoś... Ej, ktoś mnie liże.
No kurwa.
Dobra.
I chyba będzie po nas.
Ej, pomocy! Żeby coś, to ginę.
Nie żeby coś, reloaduję.
Żeby coś, ale my tu z coachem sobie tak ładnie leżymy.
Wiesz, nie żeby coś, ale tak trochę no... Skacze mi tu jakieś małe gówno, które mnie próbuje złapać.
Ja cię pobijam, Jezus.
<laughs>
Kurna, złapało mnie, no.
Staram się strzelać, ale nie dosięgam. Że za daleko to poleciało.
Już się, no, już poleciał.
Łe.
Ktoś nas wyruchał, Craeox. No nie wierzę, no.
Co za gnój! Nie!
<laughs>
<laughs> Jakie to smutne!
Przegraliście, ja wygrałem.
sześćdziesiąt punktów, nie wierzę.
Kryjesz się tu.
To już koniec mapy?
Za. No, to był finał.
Tak. Lol.
Przeciw.
Przemieszanie drużyn?
Tak.
Co? Aha. Nie musiałem nic robić.
Ale ja kończę póki co nagranie.
Tak.
Także ze mną dzisiaj była Ziutka,
Jaj!
Dominika,
Ja.
MrQuelux
<laughs> Razie siemanko.
i Craeox.
Wiązanka niecenzuralnych słów.
Także trzymajcie się, cześć.
<laughs>